Referendum Młodzi komuniści w kilkunastu moskiewskich punktach zbierają podpisy. Tak jak tu, na Łubiance, przed siedzibą FSB, dawnej KGB i NKWD, gdzie może wrócić obalony w 1991 roku pomnik Czerwonego Kata. Tak, koniecznie symbol, symbol organizacji. No i symbol, скажем tak, no, mnogo сделал dla... государству, в частности, детей, как бы собирал, беспризор, беспризорников. Но no, мне кажется, что можно его вернуть. А то, что он спорный человек, то, что он сделал, он сделал и плохо, и хорошо, потому что он был политиком. Тогда было такое время. Коммунисты забрали уже 50 тысяч подписов. Чтобы зарегистрировать референдум, потребуют три раза больше. Na, jakby, z Jednym z największych zwolenników przywrócenia żelaznego Feliksa na łobiankę jest deputowany komunista Nikoła Haritonow. Półtora metrowa kopia pomnika od 15 lat stoi u niego w gabinecie. Gorodzka i partii organizacja w głowie z deputatem gosztarstwem Duma sekretarzem Raszkinem Walejcie Fedorowiczem, daje wszystko z klęczkowym, rządzić w frakcji Mosgordumie, daje wszystko, co preferenom stała się, no jeśli w inny raz odkażą. Значит, по проведению референдума я тогда не знаю, ну а как тогда говорить о демократии, о свободе слова. Это преступление. Однако тема референдума поделил у мешканцев Москвы. Даже в среде той нашей так называемой патриотически настроенной общественности многие с недовольством восприняли эту инициативу, потому что они говорят, что эта проблема сейчас расколет наших любителей русского мира на два лагеря. Опять на лагерь белых и красных. То есть это будет просто еще один и очередной шаг. Арсений Рогинский, да, давний радецкий диссидент, шеф Нет. организации «Различающие сбродные советские», да. Wierzy, że władze zrezygnują z pomysłu referendum. Jeśli będzie to referendum, to nadzieję, że nie będzie już. Da, tak? oni będą głosować, będą, że oni głosują po поводу Dzerżinskiego, oczywiście, faktycznie to referendum za przecierkowanie tego пути, na który Rosja wstąpiła 25 lat temu назад. Według sondaży mniejszość, bo 45% mieszkańców Moskwy chce przeniesienia z tego parku. Pomnika pierwszego czekisty ZSRR, mającego setki tysięcy istnień na sumieniu. Gdyby były pułkownik KGB, Władimir Putin chciał, przeniesiono by twórcę policji politycznej na łubiankę bez referendum. Tu jednak chodzi o teatr demokracji i swoiste sądowanie społeczeństwa. Bez względu na wynik referendum, władza i tak wyjdzie z niego, jak zawsze, zwycięsko. Z Moskwy dla Wydarzeń, Tomasz Kułakowski, Polsat News.